Cześć, zapraszam Was do 16. lekcji z serii Język niemiecki od poziomu A0. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak budować zdania w czasie przeszłym. Potrafimy już budować takie zdania jak ja gotuję zupę, na śniadanie jem chleb z szynką, czyli potrafimy budować zdania w czasie teraźniejszym, czyli Präsens w języku niemieckim. Potrafimy także budować zdania w trybie rozkazującym. Idź do sklepu, zjedz chleb, wypij wodę i tak dalej. Mamy w języku niemieckim właśnie czas teraźniejszy, czyli Präsens. Mamy czasy przyszłe, te, które to coś, co dopiero się wydarzy, gdy chcemy omawiać, oraz mamy dwa czasy przeszłe i jeden czas zaprzeszły. My poznamy czas przeszły perfekt, ponieważ ten czas jest czasem mówionym, ale dwa czasowniki miałam i byłam poznamy w czasie przeszłym preteritum, ponieważ w ten sposób właśnie te dwa czasowniki Niemcy zazwyczaj używają w tym czasie przeszłym preteritum. I najpierw o tych dwóch czasownikach, czyli miałam i byłam, sobie powiemy, następnie zaś poznamy, dowiemy się, jak budujemy zdania w czasie przeszłym perfekt, czyli jak powiedzieć, że ja już coś zrobiłam. Miałam, byłam. Miałam, byłam, te dwa czasowniki, odmiany tych dwóch czasowników musimy nauczyć się na pamięć. Czyli mamy ich hatte, ja miałam. Du hattest, ty miałaś. Er, sie, es hatte, on, ona, ono miało. Widzimy, że pierwsza i trzecia osoba wyglądają identycznie. Wir hatten, my mieliśmy. Ihr hattet, wy mieliście. Sie hatten, oni mieli. Sie hatten, pan, pani, państwo mieli. I jeżeli chcemy budować zdanie właśnie w czasie przeszłym z czasownikiem hatte, chcemy powiedzieć, że ja coś miałam, ty coś miałeś, budujemy tak zdanie, jak zazwyczaj nasze zdania budowaliśmy, czyli na pierwszym miejscu znajdzie się podmiot, na drugim czasownik, następnie reszta zdania, czyli na przykład ja miałam kota, ich hatte eine Katze. Ty miałeś kota, du hattest eine Katze. Er hatte eine Katze, on miał kota. Wir hatten eine Katze, my mieliśmy kota. Ihr hattet eine Katze, wy mieliście kota. Sie hatten eine Katze, oni mieli kota. Jeżeli chcemy zadać pytanie w czasie przeszłym z czasownikiem hatten, miałam, to również trzymamy się naszych schematów ze zdań w czasie teraźniejszym, czyli na przykład czy ty miałeś kota, jeżeli mamy pytanie z czy, To zaczniemy nasze pytanie od czasownika, czyli czy miałeś, czyli hattest du. Pamiętamy tylko o odpowiedniej odmianie czasownika. Hattest du eine Katze? Czy ty miałeś kota? I możemy na przykład jeszcze zadać pytanie z pytajnikiem, co ty miałeś? Czyli najpierw pojawi się pytajnik, was, następnie czasownik odpowiednio odmieniony przez osobę, czyli hattest, was hattest du. Co ty miałeś? I w ten sposób budujemy zdania z naszym hatte, czyli miałam. Te zdania oczywiście możemy sobie powiedzieć również w czasie teraźniejszym. Ja mam kota, czy ty masz kota, co ty masz? Czyli ich habe eine Katze, hast du eine Katze, was hast du, co ty masz? Czyli widzimy, że tutaj w tym przypadku jest tylko kwestia zamiany czasownika na habe i mamy już inny czas, czyli ich habe eine Katze, ja mam kota, ich hatte eine Katze, ja miałam kota. Teraz spójrzmy na czasownik war. Ich war, ja byłam, byłem. Du warst, ty byłeś. Er, sie, es war, on, ona, ono było. Wir waren, my byliśmy. Ihr wart, wy byliście. Sie, sie waren, oni byli, pan, pani, państwo byli. Na przykład możemy powiedzieć, ja byłam w Berlinie. Czyli ponownie najpierw osoba, następnie czasownik i reszta zdania. Ich war in Berlin. Ja byłam w Berlinie. Czy ty byłaś w Berlinie? Zaczniemy od czasownika. Odpowiednio pamiętamy, by odmienić czasownik, czyli warst du in Berlin? Czy ty byłaś w Berlinie? I jeszcze gdzie ty byłaś, czyli najpierw pytajnik wo, następnie czasownik odpowiednio odmieniony przez osobę i osoba. Wo warst du, gdzie ty byłaś. Tutaj taka sama sytuacja jak przy czasowniku hatte. Jeżeli powiemy ich bin in Berlin, oznacza ja jestem w Berlinie. Ich war in Berlin, ja byłam w Berlinie. Warst du in Berlin, czy ty byłeś w Berlinie? Bist du in Berlin, czy ty jesteś w Berlinie? Wo warst du, gdzie ty byłeś, a wo bist du, gdzie ty jesteś. I widzimy tutaj, że akurat jeśli chodzi o czasowniki hatte i war, kwestia tylko jednego czasownika, by pokazać, że dane zdanie jest w czasie przeszłym.
Jak już wiecie, w języku niemieckim mamy zarówno czasowniki regularne, jak i nieregularne. I to, że czasowniki są regularne i nieregularne, tyczy się również czasu przeszłego, a nie tylko odmiany czasownika przez osoby. Czyli również w czasie przeszłym poznamy czasowniki regularne, które możemy sobie sami przeinaczać w taki sposób, by utworzyć tą formę czasu przeszłego, czyli Partizip 2, o którym zaraz powiem. A mamy także czasowniki nieregularne i wtedy ich formę tego Partizip 2 będziemy brać z tabeli, ale o tym będziemy mówić sobie w następnej lekcji. Dzisiaj zajmujemy się tylko czasownikami miałam, byłam oraz czasownikami regularnymi. Czasowniki regularne jak na przykład machen, kochen, spielen, lernen, kaufen. Od tych czasowników możemy utworzyć ten właśnie Partizip 2, czyli formę czasu przeszłego samodzielnie. Ale najpierw powiemy sobie o tym, jak w ogóle wygląda zdanie niemieckie w czasie przeszłym. Jak zawsze na pierwszym miejscu mamy osobę bądź inną część zdania, a wtedy osoba wędruje nam na miejsce trzecie. Następnie będzie tak zwany czasownik posiłkowy, czasownik pomocniczy. I to będzie albo czasownik haben, albo czasownik sein. Odpowiednio odmieniony przez tą osobę. Czyli musimy sobie na pewno przypomnieć odmianę czasowników haben i sein, czyli ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt i sie, sie haben. Czasownik sein, ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid i sie, sie sind. Kiedy używamy czasownika posiłkowego haben, a kiedy sein? Czasownika posiłkowego haben używamy wtedy, gdy nasz główny czasownik oznacza bezruch, nie oznacza przemieszczania się, czyli na przykład ja gotowałam. Gotować nie oznacza ruchu, nie oznacza przemieszczania się, nie oznacza też zmiany stanu. Dlatego wybieralibyśmy czasownik haben. Ale na przykład ja jechałam do Berlina, czasownik jechać określa już ruch. Przemieszczamy się z punktu A do punktu B, dlatego użyjemy czasownika sein. Musimy właśnie to rozumieć jako przemieszczanie się z jednego punktu do drugiego, bo na przykład jeżeli użyjemy czasownika ja grałam, będziemy chcieli powiedzieć, grać też kojarzy nam się z ruchem, ale to nie jest przemieszczanie się z punktu A do punktu B. Nawet gdy gramy w piłkę, to gramy na określonym obszarze Czyli to nie jest przemieszczanie się z jednego miejsca do drugiego, dlatego grać łączy się z czasownikiem haben. Ponadto możemy też grać na komputerze i wtedy to już w ogóle nie oznacza żadnego ruchu. Jeżeli na przykład powiemy, że ja wstałam, to jest to zmiana stanu, tak? Ja leżałam, wstałam, czyli zmiana stanu to również sein. Sein łączy, czasownika posiłkowego sein używamy wtedy, gdy ten nasz czasownik oznacza ruch, oznacza zmianę stanu. Ruch w tym znaczeniu przemieszczania się, to jest bardzo istotne, byśmy nie interpretowali tego właśnie jako, że pływam na basenie, to jest ruch. Nie przemieszczamy się wtedy z jednego punktu do drugiego, pływam na ograniczonym terenie. I zmiana stanu, jak na przykład właśnie wstawać, budzić się, tak? Spałam i jestem teraz obudzona, czyli budzić się również z czasownikiem sein. Czasownik haben, jeżeli jest to po prostu bezruch. Czyli nie mamy przemieszczania się, nie że bezruch, że tylko siedzę bądź leżę, ale również gotuję. Jako bezruch nie przemieszczamy się. Jako gram, jako uczę się, słucham muzyki. To wszystko, te wszystkie czasowniki będą łączyły się z czasownikiem posiłkowym haben. Następnie będzie reszta zdania w naszym niemieckim zdaniu w czasie przeszłym, a na końcu właśnie ten Partizip 2. Partizip 2 tworzymy sami od czasowników regularnych, a jeśli chodzi o czasowniki nieregularne, bierzemy go z tabeli, ale o tym w następnej lekcji. Jeżeli tworzymy sami od czasowników regularnych, to tworzymy ten Partizip 2 w następujący sposób. Mamy na przykład czasownik machen, czyli robić. Odcinamy końcówkę n, z przodu dajemy g, a z tyłu t i wychodzi gemacht. I to już jest nasz Partizip 2. I co najważniejsze, ten Partizip 2 nie odmienia się już przez osobę. Jedyne, co odmienia się przez osobę, to czasownik posiłkowy, w zależności od tego, który wybieramy, czy haben, czy sein, to on się tylko odmienia przez osoby. Partizip 2 zawsze jest taki sam, czyli gemacht. Stwórzmy jeszcze Partizip 2 od kolejnych czasowników regularnych. Mamy kochen, czyli gotować. Odcinamy en, z przodu wstawiamy g Następnie jest temat czasownika, ten, który został po odcięciu końcówki n, czyli koch. I z tyłu jeszcze wstawiamy t, czyli mamy gekocht. Spielen, grać. Ta sama sytuacja. Odcinamy końcówkę n, z przodu g, następnie pojawi się temat czasownika, który został po odcięciu końcówki, czyli spiel i jeszcze t, gespielt. Lernen. Odcinamy końcówkę n, z przodu pojawia nam się g, następnie temat czasownika, czyli lern i na końcu jeszcze końcówka t, gelernt. Kaufen. Odcinamy końcówkę n, z przodu pojawi nam się g, następnie temat czasownika, czyli kauf i na końcu końcówka t, czyli gekauft. I teraz, jeżeli chcemy zbudować zdanie w czasie przeszłym, to po pierwsze trzymamy się naszego wzoru, pamiętamy o stałych elementach budowy czasu przeszłego, czyli czasownik posiłkowy haben lub sein i na końcu Partizip 2. Na przykład najpierw powiedzmy sobie zdanie w czasie teraźniejszym: ja gotuję zupę. Zdanie w czasie teraźniejszym wyglądałoby następująco. Ich koche eine Suppe. Wiemy, że w czasie przeszłym będzie jeden element więcej, ponieważ pojawia nam się ten czasownik posiłkowy. Ale zaczynamy również od osoby, czyli od ich. Następnie pojawi się czasownik posiłkowy. Wiemy, że gotować to jest bezruch, nie przemieszczamy się. Dlatego wybierzemy czasownik posiłkowy haben, który oczywiście musimy odpowiednio odmienić przez osobę ich, czyli ich habe. Ich habe. Następnie pojawi się reszta zdania, czyli w tym przypadku eine Suppe i na samym końcu pojawi się Partizip 2, który już sobie utworzyliśmy, gekocht, prawda? Czyli tutaj mamy ich koche eine Suppe, a tu ich habe eine Suppe gekocht. Czyli ja ugotowałam zupę. Ja gotuję zupę, ja ugotowałam zupę. I teraz spójrzcie, chcielibyśmy to zdanie powiedzieć w każdej osobie. Zwróćcie uwagę, co się tylko zmienia. Du hast eine Suppe gekocht. Er hat eine Suppe gekocht. Wir haben eine Suppe gekocht. Ihr habt eine Suppe gekocht. Sie haben eine Suppe gekocht. Zapewne zwróciliście uwagę, że zmienia nam się tylko osoba I czasownik posiłkowy, który odmienia się przez tą osobę. Reszta pozostaje bez zmian. Tak jak powiedziałam już, ten Partizip 2 nie odmienia się przez osoby. Po prostu to jest gekocht, gespielt, gelernt, gekauft. Nie odmieniamy tego czasownika, tego Partizip 2 już przez osoby, tylko to już jest po prostu utworzone, uniwersalne do każdej osoby, a odmieniamy tylko czasownik posiłkowy. Na przykład chcielibyśmy powiedzieć, ja gram w piłkę nożną, ja grałam w piłkę nożną. Ja gram w piłkę nożną, czyli ich spiele Fußball. Ich spiele Fußball. Ja grałam w piłkę nożną, również zaczynamy od osoby, następnie czasownik posiłkowy. Gram na określonej przestrzeni, czyli nie przemieszczam się z punktu A do punktu B, dlatego wybieram czasownik posiłkowy haben, odmieniam go przez osobę, czyli ich habe, następnie reszta zdania, w tym przypadku Fußball i na końcu Partizip 2 gespielt. Ich habe Fußball gespielt. I ta sama sytuacja. Du hast Fußball gespielt. Ty grałeś w piłkę nożną. Er hat Fußball gespielt. Wir haben Fußball gespielt. Ihr habt Fußball gespielt. Sie haben Fußball gespielt. Czyli znowu, jak widzicie, zmienia się osoba i czasownik posiłkowy odmieniamy przez tą osobę. Pozostała część zdania jest bez zmian. Tak wyglądają zdania twierdzące w czasie przeszłym, ale oczywiście możemy także zadawać pytania w czasie przeszłym, czyli na przykład zapytać, czy ty gotowałaś zupę, czy ty grałeś w piłkę? I wtedy sytuacja wygląda następująco. Ten czasownik, który znajduje się na miejscu drugim, to on znajdzie się na miejscu pierwszym, a pozostałe części zdania mają to swoje miejsce, które mają w tym zdaniu twierdzącym. Czyli na przykład chcemy zapytać, czy ty gotowałeś zupę? No to na początku będzie czasownik pomocniczy, posiłkowy. Musimy go odpowiednio odmienić przez osobę, ponieważ tu zadamy pytanie, czy ty gotowałeś zupę, czyli mamy osobę du, czyli hast du eine Suppe gekocht? Czy ty gotowałeś zupę? Czy ty grałeś w piłkę? Hast du Fußball gespielt?
Czyli widzimy, że na pierwszym miejscu jest czasownik posiłkowy, osoba, reszta zdania i na samym końcu Partizip 2. Jeżeli chcemy zadawać pytania z pytajnikiem, to na pierwszym miejscu znajdzie się pytajnik, następnie czasownik posiłkowy, reszta zdania i Partizip 2, czyli na przykład co ty gotowałeś? Was hast du gekocht? Co ty gotowałeś? Was hast du gekocht? Czyli mamy pytajnik, czasownik posiłkowy, osobę i Partizip 2. Przy zdaniach w czasie przeszłym przydałoby się na pewno takie słówko jak wczoraj. Wczoraj to gestern. I możemy na przykład dorzucić sobie to gestern do naszego zdania, co ty wczoraj gotowałeś. Was hast du gestern gekocht? Czy ty wczoraj grałeś w piłkę? Hast du gestern Fußball gespielt? Ja grałem wczoraj w piłkę. Ich habe gestern Fußball gespielt. Zawsze to słówko wczoraj warto użyć, jeżeli mamy taką potrzebę, to wtedy oczywiście to jest określenie czasu i znajdzie się jak najbliżej czasownika. Dlatego pojawiło się tutaj przed tym słówkiem Fußball. Koniecznie zbudujcie zdania z czasownikami lernen, kaufen w czasie przeszłym i spróbujcie zbudować zarówno zdanie twierdzące w czasie przeszłym, jak i pytające z czy, a także pytające z pytajnikiem. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was do kolejnej.